Siema, z tej strony J J Michał i witam was w odcinku, w którym powiem wam o moich domysłach odnośnie lokalizacji G T A sześć. Będą to tylko moje domysły, także nie spodziewajcie się tego w samej grze. No i chyba to wszystko na wstępie, także zanim przejdziemy do odcinka, najpierw intro. Ok, a więc na starcie już chyba mogę wykluczyć prześwietne Los Santos, ponieważ pojawiło się w ostatniej części G T A, więc dla twórców taki podgrzewany kotlet był bez sensu. Czyli odpada również samo San Andreas, czyli zarazem San Fierro, jak i Las Venturas. Według mnie jest duża szansa, że nie pojawi się również Liberty City, które prawdopodobnie pojawiło się w największej, tak naprawdę największej ilości części Grand Theft Auto, także to by było bez sensu dodawać, a poza tym y, słabo pokazało się, pokazało się G T A cztery, które działo się właśnie w Liberty City, dlatego wątpię, żeby Rockstar zdecydował się akurat na to miasto. A kolejnym miastem jest Vice City, które według mnie ma spore szanse, żeby pojawić się w następnej odsłonie Grand Theft Auto. A to dlaczego? Głównie pewnie dlatego, że to miasto nie pojawiło się jeszcze ani razu w uniwersum y, H D. Także to mogłoby się sprawdzić. Poza tym wielu graczy ma y, niezłe wspomnienia odnośnie tego miasta. Także pewnie chętnie by kupili i to by był mądry ruch ze strony Rockstara. Y, z tego co wiem, to Vice City nie pojawiło się za dużo razy, y, zwłaszcza w uniwersum trzy D nawet. Bodajże w Vice City i Vice City Stories, także to nie jest wcale dużo. Jest spora szansa, że to właśnie tam odbędą się wydarzenia z G T A sześć. A więc kolejną moją propozycją mogłoby być zupełnie nowe miasto, które mogłoby być na przykład Chicago, ponieważ to miasto jest całkiem popularne w Ameryce, dość bogate i myślę, że nadawałoby się do, yy, do nowej części właśnie G T A. A poza, poza tym mogłoby się też pojawić zupełnie ca-, wszystkie miasta, jakie się pojawiły dotąd, czyli całe San Andreas, Liberty City oraz Vice City na jednej mapie, co było naprawdę ciekawym rozwiązaniem ze strony Rockstara.
Prawda, ważyłoby sporo i też trzeba było długo poczekać, ale na takie coś myślę, że to było naprawdę mega rozwiązaniem, jakby też tam wszystkie miasta, które się pojawiły, czyli tak jakby <laughs> można powiedzieć, że wkleić tam mapę z G T A jeden, ponieważ z tego co wiem, to tam pojawiły się wszystkie miasta. No i według mnie byłoby to naprawdę fajne i szczerze liczę na to, że właśnie tak będzie, ponieważ serio, wtedy G T A sześć by było mega. No i to już byłby koniec tego filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. I napiszcie, jak Wy myślicie, które miasto mogłoby się pojawić właśnie w G T A sześć. No i chyba to już wszystko, także na razie, cześć, pa pa.